Legionista w głębi serca? Zarejestruj się już teraz i dołącz do najwierniejszych fanów Legii Warszawa. Czy w Legii Warszawa może wydarzyć się coś niespodziewanego? Czy ostatnie zmiany w zasadach finansowania mogą mieć negatywny wpływ na klub? Odpowiedź niestety brzmi tak. Sytuacja ta jest konsekwencją zmian w zasadach dotacji Polskiej Organizacji Turystycznej oraz Ministerstwa Sportu i Turystyki, które spowodują znaczną utratę środków dla klubu. Jak twierdzi Sławomir Nitras, minister sportu i turystyki, już rok temu sygnalizował on Legię w tej sprawie. Nitras wyjaśnił, że środki te przeznaczone są wyłącznie na promocję wizerunku Polski za granicą, a zachowanie klubu w ostatnim czasie nie jest zgodne z tym celem. W lipcu została podpisana nowa umowa o dofinansowanie pomiędzy Polską Organizacją Turystyczną a Ministerstwem Sportu i Turystyki. Modyfikowany regulamin, oficjalnie ogłoszony 20 sierpnia, zawiera zapis wykluczający każdy klub, który w ciągu ostatnich 6 miesięcy został ukarany przez organ zarządzający rozgrywkami. Oznacza to, że Legia Warszawa, ukarana przez UEFA, nie będzie mogła otrzymać tych środków. Nitras potwierdził tę decyzję w wywiadzie dla programu Pytanie Dnia, w którym skomentował, że dofinansowanie z Polskiej Organizacji Turystycznej nie jest przeznaczone dla klubów sportowych, ale raczej na promocję kraju jako kierunku turystycznego i poprawę jego międzynarodowego wizerunku. Minister ostro skrytykował Legię, wspominając przeszłe incydenty, takie jak bójki kibiców z policją w Holandii i Wielkiej Brytanii. Sytuacje te były uważnie monitorowane i Nitras stwierdził, że zamiast pozytywnie promować Polskę, klub w wyniku kontrowersji i starć stworzył negatywny wizerunek. Problematyczne zachowania części zawodników, a nawet członków zarządu klubu przyczyniły się do pogorszenia reputacji Legii za granicą. Stanowczo zapewnił, że nie będzie przeznaczał publicznych pieniędzy na klub, który kojarzy jego nazwisko z bójkami i przemocą. Ostatnim epizodem, który zachwiał wizerunkiem Legii, było zachowanie trenera Gonçalo Feio podczas Ligi Konferencyjnej Europy. Po rewanżu z Brøndby Feio został przyłapany na wykonywaniu wulgarnych gestów, co trafiło na pierwsze strony gazet w międzynarodowych gazetach. Nitras przekonywał, że tego typu postawa bezpośrednio wpływa na promocję Polski, ugruntował swoje stanowisko, że nie będzie finansował klubów, które nie reprezentują pozytywnych wartości na arenie międzynarodowej. Minister podsumował, że decyzja o cięciu finansowania nie dotyczy tylko Legii, ale każdego klubu, który dopuszcza się tego typu zachowań.
Jako przykład podał Wisłę Kraków, która również zostałaby wykluczona, gdyby miała podobne problemy. Nitras podkreślił, że przyjęte stanowisko jest konsekwentnym działaniem zapewniającym odpowiedzialne wykorzystanie pieniędzy publicznych w celu budowania dobrego wizerunku Polski za granicą. Skoro już jesteś na bieżąco ze szczegółami tej kontrowersji z udziałem Legii Warszawa, zarejestruj się i bądź na bieżąco z najświeższymi wiadomościami i analizami ze świata piłki nożnej.